Ale my dzisiaj slimowato wyglądamy, Ola.
Jestem slime'em.
Jesteśmy slime'em, ale mikrogramem slima i musimy stać się troszeczkę więksi, więc automatycznie mamy tutaj ataki nasze, czyli plujemy śliną tak naprawdę, mamy dasha pod shiftem i teraz elegancja Francja teraz.
Wow!
I teraz tak.
Bo my, Maciek, musimy być jak największym slime'em, żeby pochłonąć cały świat i wszechświat i wszystko.
No oczywiście, na razie bierzmy te małe slimy.
Mam 3 gramy, mikrogramy.
Tak, mam 4 mikrogramy, mam 5 mikrogramów, mam 6, 7, 8 i widzisz, teraz musimy zbierać, musimy levelować, żeby być teraz większym slime'em, musimy iść wszystko inne.
7! Ej, zobacz! Ja mogę bić tego typka i ciekawe, ile on mi da, jak go zjem.
Czekaj, jego też pluję.
Patrz.
A, trzeba go unikać, można unikać.
Ej, to po mnie!
Wiem, mam 12 HP, dobra, mam to, mam złoto i dodało mi więcej, bo wybudzam ich ze snu zimowego, rozumiesz teraz, nie?
No tak. No rozumiem, rozumiem, ale ty patrz, jakie super mega skrzynie. Jak się uzbiera stówkę, to można coś kupić.
Muszę uważać. Dobrze, robię to taktycznie wszystko. No wiem, ja zbieram hajsik, bo teraz mogę innego zakażonego slajma atakować.
Zakażonego slajma? Ty może uważaj z tym zakażonym slajmem.
Nie, jest okej.
Jesteś... Ej.
Ło, 20 gemów dostałem za free, bo jakiegoś tutaj z góry lodowej wziąłem.
Co? Ja też dostałam 20 gemów za friko.
Dobra, ile ja mam pieniążków? 84, dobra. Tego poplujemy, poplujemy, poplujemy.
Skąd ty masz tyle pieniądzów?
No bo tutaj już atakuję, bo ja leveluję, wiesz? Grałem w RPG.
O nie, nie chcąc... A, bo ty grałeś w takie RPG-ki.
Ta. I dlatego ja wiem, dobra, muszę coś zrobić, tutaj muszę podejść i coś kupić. Mogę na tier pierwszy zrobić, okej.
A myślisz, że może mnie jeść inny slime?
Wiesz co, nie wiem, ale uruchomiłem i dostałem coś, size bonus dostałem.
Jestem ciekawa właśnie, czy może mnie zeżreć większy slime.
Czekaj, bo mam inwentory do otworzenia. O, jest, plus 40 dostajemy więcej w inwentory.
Uuu.
Trzeba zobaczymy, jak to sprawdzę.
A gdzie ty, Maciek, jest? A tutaj jesteś, widzę cię.
Ja wszystkich atakuję po kolei i tak, faktycznie dostaję więcej, plus 2.
Tak? O.
Tak. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to i pozbierałem.
To jest moje.
O, są większe slajmy do pokonania, może na razie te mini.
No są mega większe, ale ja nie wiem, czy ja dam radę ich pokonać, wiesz? W ogóle ty jak jesteś już duży?
Dobra, na razie te mini wezmę. No, bo dostałem tam w tym, kupiłem, wiesz, w sklepie mi pokazało.
Ile ty masz?
Wiesz co, nie wiem nawet.
No przecież jest na tobie napisane, ile masz.
108 mikronów.
Uuu, mikrogramów.
Mikrogramów, mikrogramów, <laughs> mikronów.
Ej, czy ty mi zjadasz moje złoto?
Wow! Pewnie ta.
No Maciek, to ja tutaj sobie ekspię, proszę iść gdzie indziej.
<laughs> Co? Ja tu zaczepiłem całą gromadkę teraz i teraz ja nie mogę. Ja muszę teraz uważać na wszystko.
No mnie też każdy atakuje.
Z każdej strony mnie atakują w ogóle. Co jest w ogóle za sprawiedliwość to?
Oj, o, otwieram skrzynię, otwieram skrzynię.
Wow! Przyleciało, dobra. Dopiero teraz?
Dostałam jakiś bonus rozmiaru, tak.
HP mi się odnawia samo? Tak, HP mi się odnawia samo. Dobra, na razie ich nie atakuję. Patrz, no atakują mnie.
Ty!
A, bo tego zaatakowałem dużego.
Ej, ja mogę skakać!
Zobacz to.
Wow, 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 wow.
Maciek, patrz, patrz to, patrz to, patrz to, jaką umiejętność dostałam.
Ale Ruuuzia, co ty mi zabierasz moje te slajmy?
Widziałeś? Jakie twoje?
No moje.
To jest mój slime.
Tego dużego to ja atakowałem i co mi zabierasz go?
<laughs> Jak ja ci zabieram, jak ja też go atakowałam?
Nie, ja atakowałem, a ty się wcięłaś. <laughs> No tak, wiesz, że ja muszę pożreć cały świat, wiesz o tym, że na mnie rodzice liczą, że teraz ja będę największym slime'em we wszystkim, całym świecie.
Nieprawda! Ale slajmy nie mają rodziny.
Mhm.
Rodziców.
2 mikrogramy.
Powstaliśmy z niczego.
Ja mam tyle, nie mam tyle, a tutaj mam tutaj coś, nie, tego trzeba pokazać.
O, kupię sobie nową skrzynkę. O, więcej obrażeń zadaję.
Dobra, mamy to. Mam 300 teraz, dobra, ja skrzyneczkę biorę teraz w takim razie.
Ile?
300.
Jak ty to zrobiłeś?
Otwieramy. Nie wiem.
Jak ty to?
Podslajmowato. O, bonusik do ataku wleci. Otwieramy dalej.
O, to ile teraz atakujesz?
Więcej życia, zaraz powiem, bo i otwieram trzeci. 3 pod rząd.
A myślisz, że możemy przejść na inny świat?
Jeszcze nie można. Size bonus, dobra, mamy fajnie.
A, potrzebuję miligramy.
Tak, weźmy teraz, ustawmy tak. Damage czy shoot size? Nie, shoot size'a nie.
Ej, Maciek, mega podoba mi się moja umiejętność nowa. Patrz to.
Equip, equip, życia. Chociaż życia nie dostaję mało. Co jest?
Jeny, ja myślę, że tu patrz, patrz to. Patrz, jaką mam umiejętność. Stoję sobie tutaj. Ej, no chciałam ci pokazać, jak będzie ich więcej, patrz.
Uwaga. Że jak skaczesz, to coś się lepiej robi?
Widziałeś? No.
Poczekaj, bo ja życia nie chcę. Ja wezmę więcej shota, żeby więcej rage'a mi zabierało. O. 44.
Skąd ty masz tyle?
Nie wiem, ale jest okej.
Ale skąd ty masz tak tyle? Ej, ja się tak nie bawię. Zazwyczaj w takich gierkach to ja byłam lepsiejsza, a teraz to ty wygrywasz.
Wow, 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 wow! Nie, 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 bo mój slime ewoluowuje.
No to...
To moje było.
No ja wiem, że ewoluował twój slime, ale no.
No tak konkretnie ewoluowuje. <laughs> Tak.
Ej, ale ja ci powiem, ja mam problem, żeby walić te slimy, te tutaj takie o.
Ej, bo jak my ich jemy, to są od nas slajmy, czy po prostu to jest jakiś gatunek, który nas drażnił i dlatego musimy ich pokonać?
Wiesz co, to jest chyba jakiś zły slime.
Wiesz co, ja spróbuję na ojojoj, mold slime'a.
Ej, ja w ogóle dostałam, Maciek, wirusowego slime'a.
Dobra, ja tego... O, zniszczyłem tego wielkiego, dostałem więcej monet.
Wow, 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 wow.
Dobra, czyli na nich się skupię.
Udało ci się zniszczyć tego większego?
Tak, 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 bo prawie jestem jego rozmiarów, więc dlatego go atakuję.
Ja jestem większa od tych, ale coś no mi to nie idzie.
Ja 600, bo ja mam większy damage.
Ej, to ty dobry jesteś.
600 mam. Mhm. Ja teraz otwieram.
Dobry jesteś. Widać, że w RPG grałeś.
Plus 90 size bonus. Dobra, otwieram dalej.
Ile masz mikrogramów?
Zaraz ci powiem. To już miałem, zdublowało mi się.
Dobra.
Czyli tak, zróbmy.
Ui, ale fajnie zeskaczę.
Tego ściągnąć. Mam coś, że mi plus 90 dodaje do size'u, jak atakuję ich.
Wow, ej, uzbierałam na ten, na skrzynkę, żeby 10 skrzynek naraz otworzyć.
O, to dużo.
900 uzbierałam monet, no. Więcej zdrowia.
Dobra.
Strzelaj, lepsze strzelanie. O, rzadkie obrażenia, lepsze strzelanie, więcej zdrowia. Powiem ci, Maciek, teraz będzie konkret u mnie.
Oj, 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 trochę za dużo przeciwników wziąłem i nie wiem, co się stanie, jak zginę.
Ej, powiem ci, Maciek, teraz to ja będę prosem, nie?
Dobra, mam tu dwóch, tutaj mam kolejnego gagatka.
Posaż.
Nie, ja to oj, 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 znowu zaatakowałem dwóch naraz.
<laughs> Ale dlaczego ty tak robisz?
Niechcący, niechcący, naprawdę uwierz mi, że niechcący. Mam 1,2 miligrama.
Ile?
1,2 miligrama.
No chyba sobie żartujesz.
Nie, no poważnie ci mówię. Oła, dostałem od ciebie.
Nie.
Dobra, ja cię tutaj humkam, humkam. Dobra.
Humkam, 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 humkam.
Tak, dobra, nie, jest okej, tutaj wszystko uda mi się. Ile potrzebujemy, żeby dalej przejść?
Dwa.
Tu jest obi jakieś do góry.
Gdzie? Obbi jest tutaj w tym świecie, jest obbi?
Ta, tutaj, tędy, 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 tędy lecę.
Dobra, idę, idę.
Ło, dostałem jakiegoś gema na ten.
<laughs> Ej, ja nie umiem tu wejść.
Ło, dostałem kolejnego plus 100.
Ale jak ty tu wlazłeś? Ja nie mogę.
Ten, mam 1,4.
Ej, to ty jesteś dobry, bo ja nie potrafię tam wejść.
No, gdzie ty idziesz? Tutaj patrz, tu.
No tak, ale...
Ło, do kolejnego dostałem, co jest w ogóle?
O, udało się.
Tutaj.
O! A, dobra, udało mi się, dzięki.
Cyk. Też podostawałaś?
Tak, patrz, tutaj jest. O, ślimak DNA, widziałeś?
To, oj, nieźle.
Ale odkryłeś ukryte sekrety mapy.
Tak, tylko że dalej dużo nie zabieram HP strasznie. Czemu? Czemu? Muszę być jeszcze lepszy, muszę być silniejszy.
<laughs> Musisz być prosem, musisz być pro graczem. A ile masz ten klejnotów i diament i złota?
Poczekaj. Mam plus 35 gemów, 4 na 6 mam w ogóle, co?
Ile masz tego? Ej, to jesteś większy ode mnie.
No wiem, ja tutaj szukam teraz, wiesz, jakiegoś czegoś, co mogło mi by tutaj pomóc w jeszcze levelowaniu, ale widzę, że muszę na razie atakować te zwykłe slajmiki.
Tak, o patrz, ja dostałam coś w sklepie. Ale co?
Oj, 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 aaaa!
Co do... Ej, Maciek, za te diamenty możemy kupić sobie miligramy ekspresowo, wiesz?
Wow, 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 czekaj, bo za dużo gości ogarnął. Oj, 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 wiesz ile ja zaatakowałem osób? Za dużo, za dużo.
Ile? <laughs> Za dużo, okej, <laughs> okej.
Za dużo, za dużo.
A ile masz? Ej, najpierw musisz pokonać szefa.
Zaraz dwa.
Ej, to jest szef!
O, zostałem pokonany przez...
Ten złoty to jest szef. Chciałby rzucić wyzwanie szefowi? Tak.
Zaraz mu rzucę, zaraz mu rzucę. Co, już masz dwa?
Wow. No?
Mi jeszcze brakuje jednego. Dobra, na tego splunę.
Pokonałam szefuncia, Maciek!
Nice. Dobra.
No. I teraz będę mogła iść.
Czekaj, ja już mam dwójkę. Dobra, ja też go pokonuję.
Dobra, to bierz szefa i idziemy na portal.
Challenge. Trzeba szefa pokonać, bo szef zawsze da radę. <laughs>
<laughs> Szef zawsze da radę. Gdzie ty to usłyszałeś?
Nie wiem, nie, dobra. Zostałem pokonany przez niego.
Co ty dajesz? Naprawdę pokonał cię szefuncio?
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Ojoj, dawaj, bierz go. Albo się trochę, możesz trochę pod expi, to go będziesz mógł bardziej wziąć.
Defeat the boss. Yes. Dobra, jest okej. I skok z masy!
Da.
I od razu ginie.
Skok z masy.
Jej! I teraz mocniejszy slim atak!
Dobrze.
Mocniejszy slim atak jest!
Bierz go, Maciek! Bierz go!
Pokonałem! Pokonałem.
To idziemy na nowy świat.
No przechodzę do kolejnego świata po prostu.
Ja też. Dobra.
Wow, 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 wow. Jesteśmy pod tym.
My byliśmy w laboratorium, jesteśmy pod mikroskopem.
Jak to się mówi? Tak, a jak teraz ja mam zrobić, że ja mam niżej iść? Czy ja muszę uciekać stąd? Tan, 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 tan.
Ej, gdzie ja mam uciec?
Uciekam! Uciekam, ja uciekam dalej. Ja uciekam, ja uciekam.
Ale gdzie ty uciekłeś?
Poza teren, poza teren.
<gasps> Spadłam na ziemię.
Ja uciekłem. Dobrze, i właśnie o to chodziło.
Ej, ale znowu jesteśmy tacy malutcy.
O nie, albo ten świat jest większy. Nie, ten świat jest większy, bo my byliśmy tak malutcy, że nas nie było widać, a teraz dopiero do świata normalnego.
Nie. Ej, a czy ty widzisz, ile kosztuje teraz jedna skrzynka?
Ile?
750.
Oj, oj, bo tutaj większe itemy się dostaje. Ej, ale wiesz, o co chodzi, nie?
Ej, ale powiem ci, podoba mi się tu.
Wiesz, o co chodzi, teraz większy jesteśmy mikronkiem naszym.
Pa, ile...
Jesteśmy większym slime'kiem.
Tak, jesteśmy mili... No i tak, jesteśmy takim glutkiem, bakterią, zarazą, której w ogóle nie widać. <gasps> Ej, ty, ale powiem ci...
Ja super ataki mam.
Ej, nieźle ich bije, ci powiem.
Ja też.
Ty, a ile masz mikrogramów?
Już czekaj. 6, 7.
Skąd ty tyle masz?
7 mam i muszę iść teraz kupić coś, skrzynkę mi pokazuje. Open up.
Ale skąd ty, Maciek, tyle masz?
Nie wiem.
7. Ty chyba sobie żartujesz, nie?
Wow! Mam ten fajny item, że teraz more damage plus 90 tier drugi.
Co robisz? <laughs> Wiesz, co ja usłyszałam?
Co?
<laughs> Że nie wiem, czy ja tak mogę powiedzieć, ale usłyszałam mordkę myć.
Nie, nie, nie.
<laughs> Ja tak właśnie...
Powiedziałem normalnie.
A ja tak usłyszałam, nie?
Nie, właśnie normalnie, jest okej. Ja tutaj leveluję sobie postać.
Dobra. O, dostałam nową umiejętność, nazywa się ścinanie.
Ej, fajnie, te skoki. Ja już mam 10 mikrogramów.
Wow, zazdro.
A ty? A ty ile?
Troszkę mniej.
Aha, no dobra, ja cały czas jeszcze, cały czas tutaj. Jest, no jednego hita wziąłem panu. A dashem co robię?
O, ej Maciek, ale ja byłam mądra.
I skok na wszystkich! <laughs> Ja zaatakowałem całą bandę.
Gdzie jesteś? Ej, w ogóle zauważysz, że tylko my tutaj jesteśmy?
Tak, bo inne mikronki się jeszcze nie wydostały.
Wow. Ej, podoba mi się to.
Ale my dajemy radę.
A gdzie jest teleport do nowego świata?
Wiesz co? Nie wiem. Ale na razie dostałem jakieś te... Ej, tutaj chyba można to zebrać. Tak, Blue Gema można było zebrać, czyli po mapie są porozrzucane.
To zbierz.
Szukajmy na razie tych, bo będziemy mogli się powiększać za darmo.
Dobra, to idę poszukać.
Tam jakaś piłka jest.
Gdzie znalazłeś pierwszego?
Idę. No tam obok. O, jest! Kolejny mam!
Niebieski.
Jej!
Gdzie znalazłeś? Ty, a tutaj jakie są? Ja ich nie widziałam.
Tutaj znalazłem pierwszego za tym detektywem. To jest bossem.
Ej, ile on ma hapsa, ten pająk.
Ten jest bossem, nie?
To jest śluz mrówki.
Tam na dół nie mogę iść. Dobra, ile mam? 1300 mam. Zaraz, 1300.
Ile?
Dobra, to ja sobie otworzę na razie ten.
Wow.
Kolejny skrzyneczkę na spokojnie, w takim razie.
A gdzie znalazłeś? Powiedziałeś coś nowego?
Slash bonus, okej.
Za czym?
Ruuuzia, tutaj.
Maciek. Tam to Ty, tu jest Ej, tu jest biurko.
Ruuuzia, trudno. Nie powiem ci. Nie powiem ci.
Ej, a zobacz, tu jest biurko.
Nie powiem ci.
Dobra, sama znajdę. O, znalazłam.
Nie powiem ci.
Był w grupie ludzi.
Nie powiem ci.
<laughs> Co mi nie powiesz? Co mi nie powiesz?
1 gram, ty, my mamy mikrogramy, a później 1 gram. Oj, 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 ten jakiś slasha ma. I skok z góry!
Dobra.
A nie, nie mam skoku z góry, tylko...
Czemu? O nie.
Dużo zabrałem mu. Dobra, jest spoko.
Ej, ja go nawet nie kapnęłam się, kiedy tylko walnąłeś. Uuu, dobrze. Ej, Maciek, to był mój.
To jest mój.
Aha, zjadłam ci.
Dobra, i slash! Dobra, tutaj mnie nie trafisz.
Ui, dobra.
Ej, dobra, no spokojnie widzę tutaj ładnie 30.
A ile już masz gramów?
30.
Ile? Jak ty to tak szybko robisz?
No bo super umiejętności używam cały czas.
No dobrze, ja też, ale co z tego? A ile masz tych super umiejętności?
No. No dwie tylko.
No to bardzo szybko ekspisz. Ej, Maciek, patrz, znalazłam coś.
No i pluję normalną też jeszcze.
Nie wiem, czy tylko znalazłeś, ale w kwiatku jest. A jak tu wejść?
Kwiatek, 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 kwiatek.
Tutaj, patrz, musimy wejść po tej czekoladce i...
Dobra.
Ej, jak tu wejść? Dobra. I zobacz, i tam u góry jest, widzisz?
Skakać, skakać. Dobra, i mam. Jest! Plus 100 gemów!
U, widzisz, jak znalazłam?
Tak, idę teraz kupić kolejną skrzynkę.
Stać cię.
Tak. Kupuję kolejną skrzynkę, zobaczymy, co dostaniemy.
Bogaty jesteś. Bogaczu jesteś, a przede mną ukrywasz te hajsy.
HP większe. Tak.
Dobra.
Większy ten. Zobaczmy, czy pana tutaj w okularkach pokonam.
Dasz radę. Wow, wow, wow.
A on jest ciężki, on jest ciężki, on jest ciężki.
40.
O, dobra, dobra.
Pomogę ci.
I teraz splunięcie, pyk, daszyk.
O nie.
Ej, jest ciężki, jest ciężki. Dobra, ale dużo zebrałem.
Ale dałeś radę.
50, dobrze, fajnie, super. Dobra, słuchaj, ja będę levelować dalej.
50? Tak?
Wy pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, wbijajcie się, żeby podbić ten cały świat. Pomóżcie mi i trzymajcie się do następnych odcineczków. Pa, pa.
Papa.